Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Fiata Punto. Fiat nie jest znany jako najbardziej niezawodny producent samochodów, ale Fiat Punto jest wyjątkiem i chociaż jakość wykonania została znacznie poprawiona, nie dorównuje standardom V W. Problemy, które najczęściej występowały w Fiacie Punto dwa podczas eksploatacji, odzwierciedlały się głównie w standardowych już błędach z elektroniką, częściej w serii drugiej. W niektórych modelach występowały problemy z wtryskiem paliwa w silnikach benzynowych, a w dieslu pierwszym trzy Multijet ze zwiększonym zużyciem oleju. Pojawiły się również doniesienia, choć rzadsze, dotyczące pracy sprzęgła, a bardzo rzadko synchronizacji drugiego i trzeciego stopnia, więc jeśli skrzynia biegów widocznie gaśnie, lepiej zrezygnować z zakupu takiego pojazdu. Ponadto problemy z potencjometrem gazu, przepustnicą i czujnikiem ciśnienia powietrza przy pierwszym dwa szesnaście V. Grzechotanie silnika pierwszego dwa szesnaście V może wskazywać na problem z niewłaściwym rozmiarem użytych tłoków. Możliwy problem z głowicą silnika pierwszego dwa osiem V sześćdziesiąt B H P przy około trzydzieści pięć tysięcy kilometrów. Konieczne jest użycie świec zapłonowych, w przeciwnym razie E K I może zostać zdezorientowane. Awaria pompy wodnej może powodować problemy z paskiem zębatym. Problem z głowicą silnika jest powszechny z powodu zablokowania przepływu płynu chłodzącego przez osad z powodu wewnętrznej korozji chłodnicy. Zaleca się wymianę płynu chłodzącego co dwa lata. Chłodnica oleju silnika wysokoprężnego jednego i dwustu czterdziestu ośmiu tysięcznych centymetra sześciennego jest montowana z filtrem oleju, wykorzystując płyn chłodzący silnik do chłodzenia oleju. Sprawdź zbiornik płynu chłodzącego pod kątem oznak oleju, czy chłodnica oleju nie pęka i czy olej nie przedostaje się do płynu chłodzącego. Możliwe wycieki oleju na pokrywie zaworów i skrzyni korbowej, uszczelki należy wymienić. Jeśli słychać buczenie łożyska, może to być trudne do zdiagnozowania, ponieważ alternator i pompa wody znajdują się blisko siebie. W takim przypadku trudno jest określić, skąd pochodzą drgania. Nie musisz kupować Punto z automatyczną skrzynią biegów, ponieważ elektronika skrzyni biegów jest uszkodzona. Żarówki reflektorów H siedem w Fiacie Punto dwa często się przegrzewają. Zaleca się, aby mieć w samochodzie zapasową żarówkę, zawsze gotową do wymiany. W późniejszych modelach rozwiązano ten problem, montując nowe osłony reflektorów z wentylacją. Zawiasy drzwiowe Fiata Punto dwa mogą sprawiać problemy, należy je regularnie smarować. Głównymi zaletami Fiata Punto dwa są niska cena, duża zwrotność na wąskich uliczkach miasta i dość przestronne wnętrze, zwłaszcza jak na model pięćdrzwiowy. Fiat Punto dwa jest jednym z najczęściej kupowanych aut w naszym kraju i na świecie, przede wszystkim ze względu na niską cenę, dużo miejsca i niskie koszty utrzymania.